Witam wszystkich serdecznie, szczególnie miłośników terapii naturalnych i rolników. Witam Was w moim ogrodzie ziołowym pod Kazimierzem Dolnym. Sierpień 2019, Kazimierz Dolny. Spójrzcie, jak tutaj jest pięknie. Mnóstwo roślin. 60 permakultów, z czego 40 to są same zioła tak zwane chińskie, syberyjskie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym maleńkim zielu. To jest ziele tarczycy brodatej, po polsku tak się nazywa. Po łacinie Scutellaria barbata. Dlaczego chcę Wam o nim opowiedzieć? Bo jest niesamowicie ważne. Jest niesamowicie ważne przy nowotworach. Dzisiaj mamy wysyp nowotworów. Zobaczcie, jak ono pięknie rośnie. Zobaczcie, jaka jest to piękna roślina. Nieduża, ma około 30 do 50 centymetrów. Już w tej chwili przekwita. To jest jedna z ostatnich roślinek, która jeszcze zamiera kwiatki. Zobaczcie, jakie malutkie ma kwiatki, takie fioletowo-niebieskie. W ogóle drobna roślina, bardzo przypominająca swoim wyglądem herba werbene, ziele werbeny pospolitej. Zbiera się całą roślinę. Kieruję się do rolników przede wszystkim, ale także do osób cierpiących i także do miłośników terapii naturalnych. Dlaczego? Dlatego, że to ziele możemy uprawiać u nas. Jak sama nazwa wskazuje, to jest tarczyca. Tarczyce praktycznie wszystkie rosną na Syberii. Ta także rośnie na Syberii, więc w Polsce bardzo ładnie kiełkuje, bardzo ładnie rośnie. Jest pewien mankament, mianowicie nie jest wysoka i potrafią chwasty ją przerosnąć. To nie jest taka sytuacja komfortowa jak przy z agastachą lub z pogostemoni. Nie jest to tak komfortowe jak przy werbenie. Ale dlaczego to ziele jest ważne? Słuchajcie, farmakologia chińska. Jest to ziele zimne, o smak jest o termice zimnej. To jest bardzo ważna uwaga. Dlaczego? Dlatego, że stosujemy przy gorącu. Przypomnę tylko, że na przykład guzy nowotworowe w większości są zastojem z gorąca. To są fachowe informacje dla miłośników terapii. Dodatkowo, jaki ma smak? Ma smak ostry i gorzki. Czyli widzimy, że ono musi coś uwalniać i coś rozdrażniać, coś rozmiękczać i coś w jakiś sposób zdrenować głęboko w organizmie. Ma swój ośrodek działania w płucach, czyli słuchajcie, głównie skutellarię barbatę stosuje się pomocniczo wraz z zielem werbeny w nowotworach płuc, w wrzodach płuc, w różnych innych dysfunkcjach płuc związanych z jakimiś zgrubieniami, z jakimiś alaguskami i tak dalej.
Następnie działa w żołądku. Także jest to podyktowane oczywiście termiką, która może ochłodzić, ale także działaniem przeciwnowotworowym. Dodatkowo działa w jelicie grubym, czyli to jest nasza cała immunologia. Dzisiaj się mówi, że numer jeden w sumie nasz mózg to są jelita. Jeżeli jesteśmy dzieckiem, to jelita kształtują naszą potem całą immunologię i w sumie całe życie. Tak więc zobaczcie, mamy działanie płuca, czyli ośrodek oddychania, coś bez czego nie możemy żyć, żołądek, czyli trawienia i jeszcze mamy jelito, czyli cała nasza immunologia. Zobaczcie, jak niesamowicie ważne jest to ziele. Dodatkowo swój ośrodek działania to ono ma w płucach i w wątrobie, czyli znowu pojawiają się aspekt nowotworów, nowotwory wątroby. Zobaczcie, jakie to ziele jest niepozorne. Czyli mamy ziele stricte przeciwnowotworowe. Nowotwory płuc, nowotwory wątroby, także jelita. Doskonale sobie ono radzi z anginami. Wszelkie wysięki ropne z migdałków, wszelkie dysfunkcje nosogardzieli, szczególnie z dużą ilością wydzieliny. Przypomnę, gorąca wydzielina to jest żółta wydzielina, to jest zielona, to są bakteryjne wydzieliny, białe to są z zimna najczęściej grzybowe. Przezroczyste to mamy do czynienia tutaj z większą ilością wirusów. Tak więc to ziele ochładza wam gardło, ochłodzi wam bardzo wilgotny i ciężki kaszel z wydzieliną żółtą lub z wydzieliną zieloną, ale także podbarwioną krwią. Dlaczego? Dlatego, że to ziele hamuje krwawienia, ale krwawienia tylko z gorąca. Czyli jeżeli macie organizm przegrzany, macie tą wydzielinę, prawda, jesteście chorzy, macie wydzielinę żółtą i podbarwioną krwią, to ziele skutelarii brodatej, tarczycy brodatej usunie wam te mikrokrwawienia, ponieważ ona hamuje krwawienia z gorąca, szczególnie w osłabieniu. To są bardzo fachowe informacje. Tak więc rolnicy możecie to uprawiać. Następne działanie to jest przeciwgorączkowe, ale chyba najważniejsze ze wszystkich to jest działanie silne przeciwnowotworowe. Rozbija guzy płuc, rozprasza konglomeraty, uwalnia te konglomeraty, rozmiękcza te konglomeraty. Oczywiście wraz z innymi ziołami. To nie jest ziele, które podajemy jedno. Bardzo lubi towarzystwo werbeny, bardzo lubi towarzystwo agastachy. Bardzo lubi towarzystwo, przypomnę, agastachę tutaj stosujemy w momencie udrażniania obiegu czynnościowego śledziony, kiedy nie widzimy na przykład, że na obiegu śledziony jest lekkie zimno, a w płucach mamy gorąco, mamy pewną anomalię. To jest idealne połączenie. Z kolei bardzo lubi połączenie z artemizją argei. A także możemy stosować je w połączeniu z takim zielem, które się nazywa Hydotinis diffusa. Bardzo lubią swoje towarzystwo i jedno i drugie usuwa, rozmiękcza guzy i uwalnia węzły chłonne. Czyli jest to ziele, które stosujemy szczególnie przy nowotworach płuc, przy nowotworach jelita, przy nowotworach żołądka, przy nowotworach wątroby, przy nowotworach nosogardzieli, przy anginach ciężkich, przy powiększonych węzłach chłonnych, przy, uwaga, bartonellozie, przy babesziozie. Czyli wszystkie osoby, które mają problemy z może wyzwania, jakim jest borelioza, jakim jest bartonella, bo czasami nie wiadomo, co jest gorsze, czy bartonelloza, czy borelioza. Myślę, że są obie z siebie warte. I do tego dochodzi babesiosa, czyli scutellaria barbata, ziele tarczycy brodatej, łacińska nazwa scutellaria barbata, zwalcza bartonellozę i babesiozę, szczególnie w połączeniach z werbeną i z artemizją annuą, czyli z bylicą jednoroczną, lub z artemizją argei, z bylicą argei. Zobaczcie, jakie macie niesamowite ziele. Możecie je uprawiać. Niestety jest niskie, niestety wymaga pielenia, ale jest bardzo wdzięczne, dlatego że w tej chwili widzimy, to wszystko są nasionka. Tutaj one są już zawiązane. Jedna roślinka ma około 100, może 150 nasionek. Mikro, bo w każdym takim koszyczku znajduje się po kilkanaście nasionek, drobniuteńkich. Wschodzi bez problemu. Naprawdę ciekawe ziele. Szczególnie to jest kierowane do rolników. Żeby, kochani rolnicy, uprawiajcie zioła. Każdy, kto ma ogródek, powinien mieć skutelarię barbatę w swoim malutkim ogródku przydomowym, żeby miał chociaż jedno ziele przeciwnowotworowe, przeciw anginie, przeciw wszelkiego typu kaszlom mokrym, z ciężką wydzieliną żółtą. Żebyście mogli zahamować sobie krwawienia, płucne krwawienia. Przypomnę, że ono ochładza gorąco i usuwa krwawienia z gorąca, czyli z osłabienia na tle gorąca, bo jest to ziele chłodne. Lubi towarzystwo werbeny, którą możecie mieć też w swoim ogródku i możecie wykorzystywać w swojej apteczce domowej. Tak więc, kochani, pamiętajcie o boreliozie, że wybija bartonellozę, wybija babesiozę, szczególnie w połączeniu z piołunowatymi, z artemizją annuą, z artemizją argei. Co więcej, ona działa bardzo silnie wspomagająco w wszelkiego typu żółtaczkach, szczególnie B i C, czyli hepatitis typu B i C. To jest ziele sprawdzone, od wieków stosowane w medycynie chińskiej, w tradycyjnej medycynie chińskiej i jest wysoko cenione. Mało terapeutów umie je dobrze wykorzystywać. Stosuje się dawki bardzo wysokie, ale dlaczego? Dlatego, że W tej chwili surowiec chiński jest bardzo niskiej jakości. Jest najczęściej stary, zleżały. Ja mam tutaj dwie permakultury. Tutaj jest jedna, obok jest druga. Obrosła bardzo bujnie, jest taką, widzę, mocną, mięsistą w tej chwili rośliną i można jej wykorzystać, można ją wykorzystywać wielorako. Tak więc możecie ją używać przy wszelkiego typu schorzeniach z gorąca i może ona rosnąć u Was. Słuchajcie, rolnicy, miłośnicy terapii naturalnych, osoby cierpiące na boreliozę, na babesiozę, bartonellę, to jest ziele dla Was. Każdy z Was, spójrzcie, jak wygląda, powinien je mieć, powinien je uprawiać, powinien chociaż mieć koło domu. A dla rolników jest to na pewno, na pewno ziele, na którym zarobią lepiej niż na pszenicy. Tak więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kazimierz Dolny, sierpień 2019, Ogród Ziołowy Lubickiego. Gospodarstwo Rolne Lubicki. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.